W trwającym roku szkolnym będzie realizowany program badań przesiewowych słuchu u dzieci szkół podstawowych zamieszkałych na terenach gmin wiejskich. Celem programu jest wczesne wykrycie zaburzeń słuchu przede wszystkim u dzieci rozpoczynających naukę w szkole, a także uwrażliwienie rodziców oraz środowiska szkolnego na problemy dzieci związane ze słuchem. Badania w obecnym roku szkolnym obejmą blisko sto czterdzieści tysięcy dzieci.
Te wszystkie programy są reakcją na utrudniony dostęp rolników i ich rodzin ubezpieczonych w Kasie Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego do badań diagnostycznych i konsultacji specjalistycznych. Objęcie tymi badaniami przesiewowymi ludności rolniczej w ramach profilaktyki jest pierwszym kompleksowym działaniem mającym na celu poprawę stanu zdrowia mieszkańców obszarów wiejskich.
Hasło lepiej zapobiegać niż leczyć jest wciąż bardzo aktualne. To jest wielka inwestycja nie tylko w jakość życia, w zdrowie Polaków, to jest na pierwszym miejscu, ale to jest też wielka inwestycja w stabilność funkcjonowania państwa. Im więcej zainwestujemy w profilaktykę, w prewencję, tym mniej będziemy dawali nakładów na medycynę naprawczą.
Badania przesiewowe słuchu to koszt na dwa lata ze strony funduszu składkowego około dwa i pół miliona złotych. Znaczący wkład oczywiście też samego Instytutu, bo około trzydzieści procent. Jeśli chodzi o badania U S G, koszt na, można powiedzieć, trzy lata to około cztery i pół miliona złotych ze strony funduszu i też tam jest wkład dwudziestoprocentowy Instytutu Medycyny Wsi.
Realizowany jest też program mobilnego gabinetu U S G, który odwiedzi czternaście miejscowości w województwie małopolskim. Pod numerem telefonu osiemset sto siedemdziesiąt siedem trzysta trzydzieści trzy można zdobyć informację, kiedy i gdzie pojawi się mobilny gabinet U S G. Program badań zakończy się dwudziestego dziewiątego października w Wierzchosławicach.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. M P K. Ponad sto lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.